Ja jestem Arbuz0202. No i w tym odcinku pokażę wam, jak zwiększyć FPS-y no na Xboxie, ok. Dlatego go już wam pokazuję. Macie tak tutaj, no to wychodzicie i klikacie tutaj, jak nie macie na tutaj, no to tak tutaj i gdzieś powinniście mieć tutaj ustawienia, nawet nie tutaj. Klikamy A, no i tutaj i klikamy to i tutaj jak macie coś innego tutaj, to klikacie HDMI, HDMI klikacie. No i HDMI, no i powinno wam się tutaj wyświetlić takie coś. Nie pamiętam, jak to było. Czy tak? No i tak powinno być. I coś tam wam się będzie, że ciemno jest. Na przykład tak się ściemni. I potem klikacie tutaj na przykład tak, jak włączycie 120 FPS-ów, tak. I klikacie na dole. Tak. Dobra, więc to jest na tyle. Pa, pa.